Mój syn jest młodym mężczyzną. Jest sprawny, szybki, zręczny, ale niestety ma autyzm niskofunkcyjny, więc nie wie, co to niebezpieczeństwo, nie wie, co to jest strach. I z każdym rokiem jest nam z mężem coraz trudniej. I dlatego myślę, że ten dom autysty, który powstał, jest przyszłością. Dobrą przyszłością nie tylko dla naszych dzieci, naszego syna, ale także i dla nas, bo będzie nam dawał nadzieję na dobrą przyszłość, na to, że podołamy, że Marcin, mój syn, będzie bezpieczny, będzie się rozwijał, będzie miał tu bardzo dobrą opiekę w tym domu i jednocześnie my będziemy mogli zacząć żyć, cieszyć się spokojem, cieszyć się wolnym czasem, bo największym lękiem dla każdego rodzica dziecka niepełnosprawnego jest strach, co będzie, jak my pomrzemy. A dom, taki jak ten, powoduje, że ten strach jest mniejszy i człowiek wtedy spokojnie zasypia i budzi się z nadzieją, że wszystko będzie dobrze.